Cześć, witam Was bardzo serdecznie. To aga123lps. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moją skromną na razie kolekcję 39 piesków. No, zacznijmy od pierwszego rzędu. Czaruś, Ani, Doc, Victoria i Stevie. Nie wiem, czy dalej pojadę kamerką. Boldi. Boldi. <laughs> Tutaj jest <laughs> Debbie. Aha, to jest Sage. Debbie, Brązuś, Michael, Jennifer, kropka, Serduszko, Tinko, Chloe i Corgi. Charlotte, Vertes, Nina, Suzy, może ją kojarzycie? Kojarzycie, na pewno. Koruś, Karej, Olivia, Sivana, James, Shazi i Chanel. I tutaj mój ulubiony <laughs> spanielek, Daisy. Potem jest Kasia, Ruby, Pusia, Patrycja, Tamara, Amelia, Husky, Kaja, Erika i Łatek. I tu jest jeszcze siedzi na krześle Tiffany. Bardzo lubię Daisy. Ona jest moim ulubionym pet shopem, ulubionym pieskiem, ulubionym pet shopem i moim ulubionym kształtem. Spanielka Daisy. No, bo ogólnie bardzo lubię spaniele, <laughs> ale to żadna nowość pewnie. Ale podobają mi się. Mam na razie dwa, tak cocker spaniele, ale mam nadzieję, że mi się rozszerzy. Na razie tylko tyle mam. Tiffany z zestawu Salon Piękności. Salon Piękności i Daisy. A Daisy była z Blight. Taką, nie przeraźcie się. Taką Blight była. No, spodobała mi się bardzo. No, to chyba na tyle. Tak wygląda moja skromna, 39 licząca <laughs> pieskowo kolekcja. No i mam nadzieję, że Wam się podobało, bo to był mój pierwszy filmik, bardzo skromny filmik, który świadczył o mojej kolekcji. Jeszcze chciałam rzec o tym, że bardzo też lubię spanielkę, Boże, spanielkę, jamniczkę Sivanę. Tak, dobra. To kończę na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i pa pa!